Może to nie jest najtańsze ogrzewanie, bo może i nie jest. Zależy, kto co kupi, jaką tą pompę sobie założysz, jak to będzie wszystko funkcjonowało. Ale jak wezmę pod uwagę to, ile ja spędziłem czasu mając piec z podajnikiem na ekogroszek. Za każdym razem, i teraz niech ktoś rzuci kamieniem, jeśli tak nie miał. Za każdym razem, jak wyjechałem na wczasy albo gdzieś dalej, to mi się klin w podajniku urwał. Jak kupiłem, miał, no bo tam było na ekogroszek, no ale żeby taniej palić, to paliłem nieraz miałem. Jak miał, że tak powiem, zastygł w tym koszu, no to nie opadło do dołu, wygasło w kotle. Nie miałem wtedy bufora, więc musiałem grzać tak, że jak było już za ciepło w domu, bo najniższa temperatura, jaką się dało ustawić na tym kotle, to było 45 stopni, a 45 stopni na ogrzewanie w moim domu to było za dużo. To musiałem wyłączać piec, włączać kocioł, kocioł, nie piec. I tak dalej, i tak dalej. A już nie chcę mówić o tych, którzy palą śmieciuchami. Tam to dopiero musi być roboty. Albo na drewno. Trzeba wyciąć to drewno, przesezonować, bo jak nie przesezonujesz, to później będziesz kurna zapieprzał cały czas na kominie. Więc może to nie jest najtańsze. Aczkolwiek w moim przypadku to już taniej się nie da, bo jestem na starych zasadach fotowoltaicznych. Tam stoi sobie 20 kW instalacji fotowoltaicznej, więc u mnie taniej się już nie da. Ale może nie jest to najtańsze urządzenie do ogrzewania domu. Ale ja już zapomniałem, gdyby nie to, że nagrywam te filmiki i dla Was to pokazuję, to ja już zapomniałem, jak wygląda w ogóle ogrzewanie, co trzeba robić. Nic nie trzeba robić. Tam się samo robi. Więc słuchajcie, są dwie możliwości. Albo luksus i czysto, nie śmierdzi, wszystko pięknie. Albo wąchasz te spaliny wszelkiej maści, brudzisz się tym popiołem, kurzem, tymi sadzami, co 2 tygodnie chodzisz wyczyścić kocioł z sadzy i tak dalej, i tak dalej. A ja se pójdę z pieskiem na spacer, zamiast kotłować w kotłowni. Tak, Leoś? Idziemy na spacer? Idziemy na spacerek.